Taram, taram, tarararam. Kurczaczek mój kochany tatusini. Ojeja. O Boże, jaki ty jesteś piękny. Like mommy, Danusia. He's beautiful like you. Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen, życie na Filipinach. Mieliśmy jechać do Panglao, ops, do sklepu takiego z zachodnim jedzeniem kupić coś dla mnie, bo chudnę w oczach. <laughs> Ale musimy poczekać, bo szczepienie jest o 1:00. Nigdzie nie możemy iść. Jest? Synek. Dzisiaj oglądał swój film na YouTubie. I się uśmiechał, tak? Ale ciekawy jest, co? Ty będziesz vloger. No? Ale ciekawy. Tak? Podoba się kamera? Super. No, Szpaku, tatuś cię weźmie w trasę. Pojedziemy we dwoje. Dwóch facetów. <laughs> Tylko podrośnij jeszcze z rok, ha? Tylko ty i ja. <laughs> Pojedziemy razem. A dziewczyny zostawimy w domu. Niech się domem zajmują. <laughs> Płakał, że kamerę zabrałem. O, tak. <laughs> No. Słuchajcie, ja chyba będę musiał oddać kamerę Oliverowi. Niech on vloguje dla was film, a ja potem tylko będę edytował, nie? Oliver? You will vlog? And now daddy will edit, yeah? Mówię po angielsku, tak żeby Danika zrozumiała też. A co ty masz takie czerwone? A to wiecie, jeszcze jest takie okej. Nie jest za małe, bo tam widziałem jakiś komentarz. Nie jest rączka jeszcze ściśnięta. No? No. Teraz pasuje. Tak? No. <laughs> On jest taki słodki. Brzuch masz taki wielki jak tata. Bębenik. Tak? Także ruszamy. Ja oczywiście pierwszy schodzę, trzeba samochód ochłodzić. No i potem na szczepienie i do Panglao podjedziemy tam do tego sklepu z zachodnim jedzeniem kupić jakieś tam takie rzeczy inne niż te, które kupujemy tu. <laughs> Słuchajcie, jesteśmy w klinice zaszczepić Syna, przed chwilą miałem poważną rozmowę z panią doktor odnośnie tej szczepionki, bo dużo was powiedziało, żeby nie szczepić i tak dalej. Chodzi o to polio, że bardzo niebezpieczne i tak dalej. Pani mnie tutaj uświadamiała przez 15 minut, że na Filipinach jest to bardzo częsta choroba i w zasadzie każdy Filipińczyk, każdy jeden bez wyjątków jest szczepiony na tą chorobę, żeby zapobiec tej chorobie, nie? Ja miałem takie, no i mam wątpliwości, czy powinniśmy dać tą szczepionkę, czy nie. To jest doustna i nieaktywna szczepionka polio, czyli zastrzyk. Więc, no nie wiem, będziemy szczepić. W sumie dwie już takie doustne przyjął. No teraz czas na te pozostałe. Powinien mieć jeszcze dwie inne szczepionki, ale nie mają. Nie wiem, czy powinniśmy jechać do szpitala zrobić, czy czekać. <laughs> Pani powiedziała, że później też może być.
Tabang.
Teraz mam go ważyć.
Na.
Huh? I want to record my baby.
9.
10 kilo.
Kuwang juga may mo 10. Madala nag 10.
Ay, mata mo na butang og tana.
You like me?
Yes.
<laughs>
Handsome like father.
Like father, like son.
Yeah.
Like her father.
Teraz go mierzą.
Father day.
Ala na isang ko
Pagawas. Nalipat na tanaw ni.
Yan, siya may na baby.
Pagkapot. Kuwang pa.
I-adjust na pa din.
Hawiri, hawiri. Tingay pambata.
Muus-us ya manday.
Hawiri lang, hawiri.
Ano sila? Sige, ana, ana, ana. Ah.
64.5.
64. 64,5 centymetra. Oli czeka w kolejce.
Nene, kamagamay kamuan.
Biedna, no nie. Kolejka duża, idę sobie tu usiądę. Danika i tak nie będzie wołać pewnie, żebym ja trzymał Oliego. Ona nie może, zaraz jej łzy lecą.
No, to co najgorsze to daddy. <laughs> Już po wszystkim. Boże kochany, dlaczego ja muszę zawsze trzymać Olivera? Będzie mnie potem kojarzył z jakimś bólem i z tym, co złe i niedobre. Ale to mama to zawsze tak tatusia wrobi. To każda jedna. A. Każda jedna mama tak robi. Czekajcie się. O. Dobra. <laughs> Jesteśmy już na Panglao. Polecam bardzo ten sklep, jak będziecie. Można kupić wszystko. Już chyba pokazywałem gdzieś na filmie. No, alkohole, dobra, to mijamy. <laughs> Musztardę muszę kupić. Tak to wygląda. Hello. No dobra. Ogóreczki. Bierzemy. Popatrzcie, buraki. Chlebek jeden. I tu drugi. Jeden sobie zamrożę może. Przyprawy. Chrzan. Jeszcze coś takiego kupiłem. Musztarda, nie wiem, tej nie próbowałem. Mam nadzieję, że będzie ok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem produktów. Cena. Proszę bardzo. 2000.
2048.
Dobra. Podstawowe produkty dla Maria. Kupione, a teraz trzeba do Klausa. Podjedziemy do restauracji, coś zjeść. No właśnie tutaj Klaus przygotowuje jedzenie. Zobaczymy, co on tutaj dobrego nam zrobi dzisiaj. Pierwszy raz tutaj jesteśmy z Daniką. Czekaj, otworzę, żeby... No, let's go, baby.
O, Klaus urzęduje. Proszę bardzo. Hi, Klaus! Koleżanka nasza. Where we can sit? Hello. Yeah, it's okay? Maybe you can sit here, babe. No, ładnie to wygląda.
You have handsome na? Handsome oh? Oy, long time no see, Mario.
You want? You want one?
No, I don't want because my kid is growing up na very fast.
<laughs>
But congrats. Namang ko Very guapo.
Salamat. Guapo like daddy.
Yes, very guapo.
<laughs> Trochę nam to wiatraki wieją, nie wiem, czy nas słychać.
Very guapo.
Oli. A, super. Jaką zabawę sobie znalazł. Rączkę kładę i odpycha się nóżkami i odjeżdża. I tak mu się spodobało. O. <laughs> Tak? Mordeńka moja. O Jezu. Z tatusiem się będzie wygłupiał teraz, tak? No, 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 no. No, mordeńka moja. Co chcesz powiedzieć? No powiedz. No. A, chciałeś pokazać, jak to robisz? Okej. Vloger. No mów. Mów, mów. Okej. Okej. Okej, już cię zabieram. Wszystko rozumiem. <laughs> Klaus mi tutaj pokaże. A tu bar przy barze, słuchajcie. Taka okolica.
Here, beer garden. Girl, nice girl, it's just
<laughs>
yeah, there's plenty space here. You see? All the tables here, can put all out here.
Ah, so if it's like bigger party, bigger night.
Yeah, well, we're gonna have a live band. We're gonna have live band as well. All they come, all they come, all they come, all they come.
Rozkładają krzesełka tu. No ładnie. Fajnie, fajnie.
Yeah, and if you come again, this is all parking for us here. Here, there, there on the side, parking, parking, here. So you don't have to stand on the, because sometimes on the street, not like today, you have no luck, no luck.
Wow. Yeah?
It's gonna be full.
So I don't even know. So it's possible to drive here?
Yes, you can really come in here.
Here is a road here. Ah, this way.
Next to snack bar.
Ah. Ah, okay, okay.
Next to snack bar, and you come out here, and then you can
Ah, okay. Bo ja zaparkowałem na ulicy, a tutaj jest parking duży.
here anywhere. Parking, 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 parking. It's enough. It's enough space.
No, ładnie. A tu chłopaki gotują, przygotowują wszystko.
Okay. Klausa nie znacie, on na imprezach się pojawiał. A to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobry kucharz. Klaus. Na statkach też pływał, w bardzo dobrych hotelach pięciogwiazdkowych, w restauracjach był szefem, także naprawdę, no ma przeszłość facet. Dobry kucharz, także no zobaczymy, jak jedzenie. <laughs> Oli, jak? Też będziesz jadł? Where's smoczek?
Tak.
I don't know. Tutaj dziewczyna też vloguje.
Vlogger na.
Oh,
And you vlogging also?
Yeah, I was commenting your YouTube.
Yeah?
It was 3 days ago. Mine is Tiny Asian Morena. My YouTube.
Ah. So what is your YouTube channel? Say again?
Hello guys, welcome to
Steak Garden.
Steak Bar.
Garden. I'm Steak Garden.
Steak Garden. What is your YouTube channel?
My channel is Tiny Asian Morena.
Ah.
Please do subscribe, guys, and share my video.
<laughs>
He is also a vlogger. And that one also a vlogger, Klaus Weingartner.
Everyone vlogging. Słuchajcie, a to jest smalec. Klaus przygotował smalec. <laughs> Dobre. Pierwszy raz jem smalec w restauracji na Filipinach. No, taki obiadek dostaliśmy. A Danika krewetki. Shrimps. Yeah?
Pasta.
O. Oli, a dla ciebie co? Oli sprzedany. <laughs> Sprzedany. <laughs> No, no, no. No teraz to wiem, że żyję, słuchajcie. Tak się najadłem, że Klaus jest mega, mega kucharz. Także słuchajcie, jak będziecie na Panglao, a chcecie naprawdę zjeść dobre jedzenie, to koniecznie ten, jak to się nazywa?
Steak Garden.
Steak Garden. Mega. Oli, co się tutaj dzieje, ha? Dziewczyny zaczepiają, o. <laughs> Krzyczały tu, szalały, jak się uśmiechał. A tylko Baby Mario przyszedł i już nie. <laughs> Nie? Ale
Thank you, Daddy.
<laughs> Jesteśmy już w domciu. Ja muszę jeszcze na dół zejść. Zapomniałem o zakupy wziąć.
I like the blue.
Yeah.
Thank you, Daddy.
You're welcome, baby.
Nagawa si Aling di kay nagtago-tago lagi si Za. Aw ka na magtago-tago ba?
Basta kakaon.
Tingnan mo, ingon ako. Wa man ay
<laughs> No nic, ja muszę jeszcze raz na dół lecieć, także. Dobra. Trzymajcie się, hej.